A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. To zdanie możemy medytować jako streszczenie całej Ewangelii. Jezus, kiedy widzi nasze nieszczęście, nasz brud, nasz grzech, to lituje się nad nami, bo wie, że to pogrąża nas w cierpieniu. Dotyka nas, nie brzydzi się tego, co my i co inni uważamy w nas za odrażające. Bierze to na siebie, wyciąga rękę i więcej pozwala tę rękę przybić do belki krzyża, żeby za to nasze nieszczęście umrzeć, a w konsekwencji my zostajemy oczyszczeni. I tak jak dzisiaj ten trendowaty, możemy zrobić tylko jedno przed tą prawdą: upaść na kolana. Dobrze jest często w modlitwie osobistej dziękować za dar zbawienia, medytować nad tym, co nam się przytrafiło. Zbawiciel to ktoś, kto, litując się nad nami, ocalił nas z największego nieszczęścia.